Co to jest koronawirus?
Drogie dzieciaki, rozmawiając z moimi dziećmi w domu, wiem, że nie podoba Wam się sytuacja, w której wszyscy się znaleźliśmy. Szkoła, wyjście na rower, zabawa na placu zabaw ostatnio została zagarnięta czy zdominowana przez koronawirus. Wdarł się on również w wiadomości telewizyjne, do audycji radiowych. Jak przeglądacie fora społecznościowe, wiecie, że jest bohaterem wielu postów pojawiających się mniej lub bardziej żartobliwych memów. Chciałabym, żebyście wiedzieli, że nie wszystkie informacje, które do Was docierają, są informacjami rzetelnymi. Niektóre chcą wzbudzić lęk, Wasz lęk, niektóre chcą uśpić Waszą czujność i ostrożność. Wiem, że po głowie krąży Wam wiele pytań i zadawajcie te pytania. Rozmawiajcie z dorosłymi, ale szukajcie odpowiedzi u specjalistów. Filmik, który nagraliśmy, zawiera wypowiedzi i pytania Waszych rówieśników. Odpowiadają na nie właśnie specjaliści, osoby dobre w swoim fachu. Mam nadzieję, że po obejrzeniu filmiku każdy z Was poczuje się spokojniej i bezpieczniej. Pamiętajcie, pytajcie, szukajcie odpowiedzi, ale weryfikujcie to, czy dociera do Was prawda. Ja serdecznie Was pozdrawiam i mam nadzieję, że wkrótce będziemy mogli się uściskać.
Koronawirus to taka bardzo malutka cząsteczka, taki bardzo mały patogen, niewidzialny ludzkim okiem, widoczny dopiero w mikroskopie, który ma zdolność zakażania ludzi i wywoływania u nich chorób.
Jak wygląda koronawirus?
Koronawirus jest bardzo malutki, niewidoczny ludzkim okiem, mniejszy nawet niż małe ziarenko piasku, dlatego nie jesteśmy w stanie go zobaczyć w żaden sposób. A jest to taka maluteńka cząsteczka, przypominająca wyglądem troszeczkę tę kulkę, który na swojej powierzchni ma takie specjalne wypustki, tak jak tutaj takie przyssawki, którymi może przykleić się, wniknąć do naszych komórek i spowodować w nich duże spustoszenie, zagrożenie i zniszczyć je nawet.
Jak powstał koronawirus?
Jest kilka teorii, jak powstał koronawirus, ale ta najbardziej prawdopodobna mówi o tym, że jest to wirus, który bytował do tej pory w środowisku zwierząt i w sposób niekontrolowany nabył możliwości przenoszenia się między ludźmi i dlatego też zaraził nas.
Czy koronawirusem można zarazić się od zwierząt takich jak na przykład mój pies?
Dlaczego zwierzęta nie chorują?
Zwierzęta, jak i ludzie mają tego wirusa, ale jest to zupełnie inny wirus, zupełnie inaczej objawiający się, powodujący inne schorzenia, także nie da się rady zarazić od psa, kota wirusem korona, podobnie jak my swojego psa czy kota nie zarazimy wirusem, ale zupełnie inną rzeczą jest przenoszenie wirusa na sierści.
Zwierzę może przenieść wirusa na sierści, tak jak my możemy przenieść na butach, kurtce czy na jakichkolwiek innych przedmiotach. W związku z tym najważniejsze jest zachowanie higieny, czyli częste mycie rąk, mycie psa i tak dalej.
Dlaczego podczas epidemii koronawirusa nie mogę odwiedzić swoich dziadków?
Czas, w którym się znaleźliśmy, jest czasem, w którym pokazujemy odpowiedzialność nie tylko za siebie, ale i za innych. W tej chwili w Polsce ogłoszono stan epidemii, który oznacza, że musimy ograniczyć kontakty z innymi osobami, aby wirus nie przechodził z człowieka na człowieka, nie rozprzestrzeniał się. Ograniczenie kontaktów z dziadkami pokazuje dzisiaj, jak bardzo są dla ciebie ważni i jak bardzo ich kochasz. To, że nie odwiedzasz swoich dziadków, nie oznacza, że nie możesz mieć z nimi kontaktu. W każdej chwili, gdy poczujesz taką potrzebę, możesz do nich zadzwonić i porozmawiać. Możesz narysować dla nich wspaniały obrazek lub zrobić coś, co sprawi im przyjemność. W ten sposób pokażesz, jak bardzo ich kochasz.
Co robić, żeby nie zachorować?
Musimy uważać na siebie przede wszystkim, dbać o swoją odporność, dbać o swoich bliskich i stosować się do kilku prostych zasad higieny osobistej, czyli do częstego mycia rąk, do zatykania buzi, ust w trakcie kichania, także nie przebywania w bardzo bliskiej odległości od osób, które kaszlą i kichają, a także unikać w tej chwili dużych skupisk ludzkich, dlatego pozostańmy w domu.
Czy jak jest koronawirus, to mogę wyjść na rower?
To zależy, czy mieszkasz w bloku, czy w domu z własnym ogródkiem. Jeżeli mieszkasz w domu z własnym ogródkiem, możesz jeździć na rowerze po swoim ogrodzie, zawsze pod kontrolą i za zgodą rodziców. Jeżeli mieszkasz w bloku, to rodzice zadecydują, kiedy i gdzie będziesz ewentualnie jeździć na rowerze. Pamiętaj jednak, że dzisiaj powinniśmy pozostać w swoim domu, aby ograniczyć kontakty z innymi osobami. Dlatego też może warto jazdę na rowerze przełożyć na inny czas, kiedy będziemy mogli swobodnie wychodzić na ulicę, place zabaw czy boiska. Dzisiaj warto pobawić się w domu, na balkonie lub w swoim ogrodzie. Życzę cudownego czasu.
Czy można wychodzić na spacer do parku lub lasu?
Dlaczego nie możemy się bawić z dziećmi na placu zabaw?
W chwili obecnej powinniśmy pozostać w domu i dlatego unikać kontaktu z innymi ludźmi, dlatego też nie możemy wychodzić na place zabaw czy bawić się i spotykać z koleżankami i kolegami, choć jest to bardzo przykre dla was wszystkich na pewno, ale tylko w ten sposób możemy zapobiec tej epidemii i powstrzymać rozprzestrzenianie się między nami koronawirusa. Dlatego też apelujemy do was wszystkich, zostańcie w domu, bawcie się w domu, razem damy radę i razem wytrzymamy.
Kiedy znowu będą otwarte place zabaw?
Place zabaw zostaną otwarte najszybciej, jak to będzie możliwe. Wtedy, kiedy minie zagrożenie epidemią. Niestety nie jesteśmy dzisiaj w stanie powiedzieć, kiedy konkretnie to będzie, ale taki dzień przyjdzie i mam nadzieję, że przyjdzie on szybciej niż później.
Dlaczego ludzie chodzą w maskach? Czy to naprawdę pomaga?
Cześć, chciałem Wam powiedzieć, kto i kiedy powinien używać maski, chociażby takiej maski, jak ja mam tutaj, maski chirurgicznej. Czyli są to osoby, które w chwili obecnej są chore, mają objawy choroby, kaszlą albo kichają, yy, albo mają na przykład katar, gorączkę, źle się czują. Wtedy taka osoba powinna zaopatrzyć się w taką maskę i jej używać. Drugim przypadkiem e, używania masek jest używanie przez personel medyczny, czyli przez ludzi zdrowych, którzy zajmują się opieką nad osobami chorymi i wtedy te osoby muszą używać tych masek, żeby chronić samego siebie, żeby się nie zarazić i nie roznosić tego wirusa. E, więc nie macie potrzeby noszenia na co dzień takiej maski chirurgicznej. Najważniejsze przy tym jest, poza używaniem też maski, żeby dbać o swoje zdrowie, dbać o swoich bliskich, myć bardzo często ręce przed każdym jedzeniem, czy po zabawie, czy po nauce, myć porządnie pokarmy, dbać o swoją odporność i zachowywać odpowiednią odległość od osoby, która w tej chwili jest chora.
Czemu koronawirus jest taki groźny?
Koronawirus jest dlatego taki groźny, że w bardzo szybki i łatwy sposób rozprzestrzenia się między ludźmi i może powodować u nich bardzo ciężką chorobę, która nawet może doprowadzić do tego, że takiego pacjenta trzeba będzie położyć do szpitala.
Jakie są objawy koronawirusa u dzieci? Takie same jak u dorosłych, czy inne?
Na szczęście dzieci zakażone koronawirusem chorują bardzo łagodnie, chorują też rzadko, a jeśli już dojdzie do zakażenia i do choroby, to najczęściej jest to przebieg bardzo łagodny, praktycznie bezobjawowy, który może przypominać zwykłe przeziębienie, czyli jakiś katar, kaszel, podwyższona temperatura, ogólne zmęczenie.
Czy dorośli też się boją koronawirusa?
Tak, dorośli też boją się koronawirusa. Jeżeli mówią, że się nie boją, to albo bagatelizują problem, albo chcą nam dodać otuchy. Niemniej nie bagatelizujmy tego problemu. On jest naprawdę poważny. Po prostu zachowujmy się rozważnie i ograniczajmy możliwości, w których możemy się zarazić. Unikajmy dużych skupisk ludzi, myjmy ręce, zostańmy w domu, cieszmy się tym czasem, który mamy i najlepiej jak umiemy go wykorzystajmy.
Co się stanie, gdy ktoś z rodziny zachoruje?
To bardzo trudne pytanie, ale bardzo ważne pytanie. Jeżeli ktoś zachoruje, to dorośli będą kontaktować się z lekarzem i poproszą o pomoc. Jeżeli będzie podejrzenie, że ktoś z domowników jest zakażony koronawirusem, to lekarze zadecydują, czy osoba ta będzie mogła chorować w domu, czy będzie musiała chorować w szpitalu. Pozostali domownicy będą musieli przez czternaście dni, a może dłużej, pozostać w domu bez możliwości kontaktu bezpośredniego z innymi. Warto pamiętać, że w tym czasie zwanym kwarantanną należy dużo odpoczywać, dobrze się odżywiać, przyjmować ewentualnie lekarstwa zalecone przez lekarza.
Czy jak dużo ludzi zachoruje na koronawirusa i będą w szpitalu, to e, czy będą przetrzymy- dzieci będą przetrzymywane w tych samych pokojach co dorośli w szpitalu, czy w innych?
Na szczęście dzieci nie chorują bardzo ciężko na koronawirusa i do tej pory nie wymagają hospitalizacji, czyli położenia do szpitala. Ale jeśli nawet by do tego doszło, to nie martwcie się, są specjalne szpitale dla dzieci, a oddzielne dla dorosłych.
Czy ja też mam wirusa?
Wyglądasz na bardzo zdrowego i myślę, że na pewno nie masz koronawirusa, dlatego nie martw się.
Czy koronawirus może zarazić sto osób w jeden dzień?
Koronawirus zaraża innych ludzi i rozprzestrzenia się wśród nich w bardzo łatwy, szybki sposób. Dlatego też jedna osoba zarażona może w przeciągu kilku dni zarazić nawet do stu osób.
Skoro wirus podobno ginie w temperaturze powyżej dwudziestu siedmiu stopni, to e, dlaczego nasze ciało go nie zabija?
Koronawirus poza naszym organizmem może żyć od kilkunastu, kilkudziesięciu minut, nawet do kilku dni, w zależności od tego, w jakiej temperaturze się znajduje i na jakiej powierzchni się znajduje. Mówi się, że dopiero temperatura powyżej sześćdziesięciu stopni całkowicie niszczy tego wirusa, a w naszym ciele przy naszych trzydziestu sześciu, trzydziestu prawie siedmiu stopniach Celsjusza koronawirus ma idealne warunki do rozmnażania się i do tego, żeby pozostawał tam jak najdłużej.
Czy koronawirus jest wyleczalny?
Na szczęście choroba, którą wywołuje koronawirus, nazywaną COVID dziewiętnaście, jest dla większości ludzi całkowicie wyleczalna. Dlatego nie martwcie się, zostańcie w domu, myjcie często ręce, dbajcie o swoją higienę, a nic złego wam się nie przydarzy.
Czy można ponownie zachorować na koronawirusa?
W chwili obecnej wszystkie badania i obserwacje wskazują na to, że po przebyciu zakażenia koronawirusem ten wirus nie jest w stanie po raz drugi nam zagrozić i nas zakazić.
Dlaczego muszę uczyć się w domu?
Nauka w domu jest bezpośrednio spowodowana stanem epidemii, który ogłoszono w naszym kraju z powodu koronawirusa.
Nauka w domu uchroni Ciebie i Twoich kolegów przed ewentualnym zachorowaniem. Czas, w którym będziesz uczyła się w domu, możesz wykorzystać jako nowe doświadczenie. Dzięki nauce w domu poznasz jeszcze więcej możliwości wykorzystania internetu. Dowiesz się wiele o sobie, o tym na przykład, czy potrafisz pracować systematycznie, czy stosujesz się do ustalonych z nauczycielem terminów. Czas nauki w domu minie i kiedy będziesz bezpieczna, wrócisz do swojej szkoły, klasy, nauczycieli, kolegów i koleżanek. Dzisiaj wszyscy jesteśmy z Was dumni, że potraficie dostosować się do nowej sytuacji. Nie widać Was na ulicach, podwórkach czy boiskach. Dzięki temu dajecie wielkie świadectwo odpowiedzialności za siebie, swoich najbliższych, za sąsiadów, za innych ludzi. Jesteście wspaniali, dziękujemy Wam za to.
Czy w Wielką Sobotę będziemy mogli poświęcić pokarmy w kościele?
W tym roku niestety to poświęcenie nie odbędzie się. Ze względu na to, że w naszej ojczyźnie i wielu krajach europejskich jest epidemia koronawirusa. Mając na uwadze wasze bezpieczeństwo oraz wasze zdrowie, prosimy o to, abyście pozostali w domach. I właśnie w, w poranek wielkanocny wraz ze swoimi rodzicami odmówili specjalną modlitwę, którą możecie znaleźć w internecie. Już dziś życzę Wam błogosławionych, wspaniałych, wypełnionych Bożym błogosławieństwem, zwłaszcza zdrowiem, świąt Zmartwychwstania Pańskiego.
Jak wypełnić przykazanie kościelne o obowiązkowej spowiedzi i przyjęciu komunii w czasie świąt?
Ci, którzy twierdzą, że są zdrowi i nikogo nie zarażają, mogą indywidualnie umówić się z księdzem swojej parafii na spowiedź. Można to zrobić telefonicznie, można to zrobić mailowo. Poproście waszych rodziców, aby właśnie w waszym imieniu i w swoim imieniu tak zrobili. Ale tylko pod warunkiem, kiedy czujecie się zdrowi i nie będziecie bali się nikogo zarażać. Dla tych, którzy są chorzy lub w kwarantannie, nie mogą wychodzić z domu, papież Franciszek daje taką specjalną radę, aby w zamkniętym pokoju, w pokoju, w którym nikt nie słyszy, powiedzieć Panu Bogu o swoich grzechach i obiecać Mu, że po ustaniu epidemii, wtedy kiedy człowiek poczuje się lepiej, wyspowiadam się w normalny sposób u księdza w konfesjonale. Papież zachęca do tego, aby ci, którzy nie mogą uczestniczyć w spowiedzi, korzystali z żalu zupełnego, z żalu doskonałego.
Jak nisko może spaść cena złotówki?
Tak naprawdę zadałeś jedno z najtrudniejszych pytań na dzień dzisiejszy, ponieważ nie ma jednoznacznej odpowiedzi, co się może dalej wydarzyć. Według mnie najważniejszymi czynnikami, które mają na to wpływ, są odpływ kapitału z Polski do krajów bezpiecznych. Mam tu na myśli Stany Zjednoczone, a tym samym zamiana naszej złotówki na dolary amerykańskie, to po pierwsze. I po drugie, według mojej oceny obniżka stóp procentowych, którą wykonał Narodowy Bank Polski, co spowodowało mniejszą atrakcyjność naszych inwestycji w złotówkach, czyli obniżenie ich oprocentowania, a tym samym odpływ waluty z Polski do krajów, gdzie te stopy procentowe i te stopy zwrotu z inwestycji są większe. I to według mnie są dwa główne czynniki powodujące, że złotówka jest w tej chwili na tym poziomie, na którym mamy. Gdybyś mnie zapytał, czy może być jeszcze, jeszcze słabsza, pewnie w najbliższym czasie możemy jeszcze zaobserwować słabszą złotówkę ze względu na fakt, iż rozpiętość wahań i panika, którą widzimy na światowych rynkach, jest niewidziana od kryzysu z lat dwa tysiące ósmym dwa tysiące dziewiątym.
Dlaczego część urzędów jest zamknięta?
Co robią władze miejskie, by nas chronić?
Urząd Miasta to miejsce, gdzie mieszkańcy załatwiają wiele dla siebie istotnych spraw. Niemniej jednak musiał ze względów bezpieczeństwa zostać zamknięty. Nie znaczy to jednak, że urzędnicy nie pracują. Wszystkie służby miasta zaangażowane są w to, aby mieszkańcy czuli się bezpiecznie. Prowadzone są również akcje informacyjne zarówno na stronie miasta, jak i w mediach społecznościowych.
Czy jest coś pozytywnego w tej sytuacji z koronawirusem?
Miejmy nadzieję, że ta cała sytuacja z koronawirusem przyniesie też takie pozytywne skutki. Mówię tu o tym, że więcej ludzi zacznie dbać o siebie, dbać o swoją odporność, dbać o swoich bliskich. Ludzie będą sobie bardziej pomagać, będą bardziej solidarni, a przede wszystkim będą dbali o własną higienę i o to, żeby jak są chorzy, unikali kontaktu z ludźmi, potrafili zasłaniać się podczas kaszlu i przede wszystkim będą myli ręce i będą dbali o higienę własną i własnych bliskich.
Jak możemy podziękować tym lekarzom i pielęgniarkom, którzy teraz ciężko pracują?
Dzisiaj trudno będzie osobiście podziękować lekarzom i pielęgniarkom oraz innym pracownikom służby zdrowia, ale przyjdzie taki dzień, w którym będziesz mogła to uczynić. Dzisiaj natomiast możesz to zrobić, wykorzystując różne środki przekazu, internet, lokalne radio i telewizję. Pamiętaj, że lekarze i pielęgniarki pomagali nam zawsze, pomagają i będą pomagali. Dlatego też mówiąc o ich pracy z szacunkiem wyrażasz i będziesz wyrażała wdzięczność za to, co robią dla nas.
Kiedy będzie szczepionka na koronawirusa?
Prace nad szczepionką na koronawirusa są już w bardzo zaawansowanym etapie. Trwają one już od kilku ładnych miesięcy. Jesteśmy coraz bliżej wynalezienia szczepionki na koronawirusa, ale niestety, żeby taka szczepionka mogła zostać zastosowana u ludzi, potrzeba na to jeszcze kilku ładnych miesięcy.
Kiedy będzie koniec koronawirusa?
Kiedy się skończy koronawirus?
Kiedy skończy się koronawirus? Myślę, że to jest jedno z najważniejszych pytań, jakie zadają sobie wszyscy w tej chwili na świecie. I ktoś, kto znałby na to odpowiedź, myślę, że zarobiłby na tym wielkie pieniądze i byłby panem tego świata. Myślę, że potrwa to przynajmniej kilka tygodni, jak nie miesięcy, ale tylko w naszej solidarności i w tym, żebyśmy trzymali się razem, jest siła, żeby pokonać tego strasznego wirusa.
Drodzy rodzice i opiekunowie, mam nadzieję, że film, który właśnie obejrzeliście, zainspiruje Was do szczerych rozmów z Waszymi dziećmi, które zwłaszcza w ostatnich tygodniach potrzebują wsparcia ze strony nas, dorosłych. Ostatnio jesteśmy nieustannie bombardowani informacjami na temat sytuacji związanej z epidemią koronawirusa. Wystarczy włączyć telewizor, posłuchać przez chwilę radio, czy przejrzeć fora internetowe. Dziecko bardzo często jest takim mimowolnym świadkiem naszych komentarzy czy rozmów telefonicznych. Nastoletnie dziecko rozmawia o tym ze swoimi rówieśnikami lub stara się znaleźć odpowiedź na nurtujące je pytania na własną rękę. No właśnie, i tu rodzi się pytanie, czy dziecko dobrze rozumie to, co się dzieje. Czy widząc nasz niepokój i obawy, nie boi się zadać nam nawet te najtrudniejsze pytania. Jedno jest pewne, dziecko widzi i czuje nasz niepokój. Tu sprawdza się jedna prosta zasada. Spokojny rodzic to spokojne dziecko. Dlatego zadaniem nas, dorosłych, jest dać dziecku poczucie bezpieczeństwa, ale także nazywać rzeczy po imieniu, nie oszukiwać. Trzeba wytłumaczyć dziecku, że sytuacja, w której się znajdujemy, jest nowa, ale my, dorośli, wiemy, co mamy robić, że mamy sytuację pod kontrolą. Wówczas dziecko, które jest pełne lęków i niepokoju, może nam zaufać i uspokoi się.
Zrozumie także, że sytuacja, kiedy musi pozostać w domu, musi uczyć się w domu, nie może wyjść na spacer do parku, pobawić się z rówieśnikami, nie może pójść do kina czy spotkać się z ukochaną babcią czy dziadkiem, jest sytuacją tymczasową, która kiedyś minie. Zadaniem nas, dorosłych, jest dać dziecku maksymalne poczucie bezpieczeństwa, ale także rozmawiać z nimi i odpowiadać na wszystkie, nawet te najtrudniejsze pytania. Apeluję do Państwa, rozmawiajmy z dziećmi, nie pozostawiajmy ich pytań bez odpowiedzi. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.